Hej, z tej strony Erec i jedziemy następną domyślną historię, która nazywa się Oblivion Drops of Wine. Dość dobre oceny to miało z tego, co ja widziałem. Coś pisało o zajebistym zakończeniu. Nie wiem, że to jest dziwne we mnie, że chcę w coś zagrać albo coś obejrzeć i patrzę spoilery. Nie wiem, czy wy to macie, ale nie lubię spoilerów, ale tak oko tak samo mi drga, żeby Oko mi drga, żeby zjechać stroną, co ja chciałem powiedzieć. To w ogóle nie ma sensu. Palec chce, żebym zjechał w dół i oko chce, żebym zobaczył spoiler. Moment. Czemu on przewraca głowę w lewo i w prawo? Cóż, trochę ciemnawo. When Stabilizer Space Tunnel. 2200... 2024? Muzyczka fajna. Podoba mi się. Nie, nie czytam. O, jaki ja jestem dziwny. Wydaje mi się, że klucz będzie pod wycieraczką. No tak, to oczywiste. Otwórz, co tam potrafisz i powiedz, co tam masz. Nie dbam o to. Coś zablokowało drzwi. Boom! Headshot. Co dalej? O tak, olej. Obraz? No ba, zapasy. Tylko gdzie tu jest lampa? Nie obrażę się, jak znajdę lampę. Hmm? Hmm? Gdzie jest lampa? Gdzie jest lampa, sukinsynie? Powiedz, gdzie jest lampa. Ała. Olej i Tinderbox. Tinderbox, a nie Tinder Cylinder. W sumie to by było fajnie tak mówić, nie? Tinder Cylinder. Zamknięte. Super. Tu się nie da. Tamtych obrazów się nie da znowu ruszyć. No. Oh yeah. Żyrandol. Wow. O.
<laughs> Świetny numer, naprawdę, <laughs> zajebisty. Jakbym miał mieszkać w akademiku, wchodzę nagle, patrzę, a w pokój zamurowany. Ej, Mojżesz! To bym się lekko zdziwił. No ba. Gdzieś to było. Tylko nie pamiętam gdzie. O, następny Mojżesz. Ta. Ale srebrny jest taki mniej wyjebany w kosmos, żeby tak nie skłamać. Pójdę i sztuka będzie moją tarczą. W razie czego. Zasłonić się obrazem? Czemu nie? Fajnie by to wyglądało. Jakaś muzyczka taka wyjebana w kosmos w tle. Coś duży ten korytarz. O tak. Więc wchodzimy do środka i się rozglądamy wszędzie. Bez wyjątków. Książki. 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 Nieważne. Drzwi. A, tu cię mam. Tajemne przejście. Powinienem tamtędy pójść. Ale nie pójdę. Pójdę później. Okej, super. Możemy iść dalej. Ha? Aha, dobra. Fajnie schowany klucz poza tym. Her? Emily? Czy to była plugawa księga? Boom. A, tu cię mam. Trochę tinderboxów, trochę laudanum. Nic ciekawego. Moment, skoro tu jest woda. Okej, magiczny próg, który nie pozwala wodzie przepłynąć. Rozumiem. Spoko. Tamte drzwi były otwarte, ale były zablokowane z tego co widziałem. Tam nic nie ma. Trzeba pójść do góry. A co jest u góry? Halo? O tak, duż. Super. Ha, mam cię. I co? Głupio ci? Oczywiście, że nie. Boom. Trochę tego. Prochów dziada.
There's nothing to fill out. To przecież to oczywiste, nie mam lampy. Ho, ho, ho. No. Sorry, ale będę musiał się ciebie pozbyć. O, boom. To nie moja wina. Los tak chciał. Rozsyp moje prochy w cztery strony świata. No powodzenia. Cannot use this item this way. Mam klucz, a tym kluczem nie da się otworzyć drzwi. No cóż, nie będę kombinował, skoro tam się nie da. Te drzwi są otwarte, ale nie da się ich otworzyć. Tak? No. Wrócę za chwilkę, bo nie mam zamiaru was w ogóle nudzić. Więc znajdę to, co mam znaleźć i kontynuuję wideo. No cóż, znalazłem moich przyjaciół od wody i wygląda na to, że to jest jakiś zagajnik. W dodatku widzę, że tu jest pełno krwawej wody. On mnie śledzi. Olej. Trochę tego syfu. I czyżby to pasowało? Oczywiście, że tak. Ładnie. Skrytki pod kamieniami. Genialne. I proste zarazem. Czyżbym o czymś zapomniał? A tak, o tym kamieniu. Oh yeah. Na górze po prawej. Nie dzisiaj, panowie, nie dzisiaj. Uff. W końcu jakiś postęp. Przygrzeję się trochę przy tym. Przy papierach. Nie, nie będę czytał. Musiałoby mi się zarypiście nudzić, żebym czytał. Światło jest tutaj trochę za jasne. Powinno być ciut ciemniej, tak jak jest na zewnątrz. Żeby się wczuć. Lewa, prawa. Tak, <laughs> tędy. I wchodzimy. Nic tutaj nie widzę. Trochę ciemnawo. Lipa, bo jest olej, wszystko jest, a nie ma lampy. Kurde. Cicho. Jakaś mysz. No. Coś się stało? A. Dość opornie wychodziło. Nie wiem, czy nie ma tutaj czegoś, co mógłbym zapalić, bo tu jest strasznie ciulowo. A, jesteś. Super. O. Akta. Mamy? Nie ma akt. <gasps> Wyczyścili wszystko. Ja się im nie dziwię. Mieli brudne łapska.
Szafa. Łóżko. Wow, ale mam pary. To jest coś. Jakieś metalowe płytki. To chyba będzie posprzątać z tego wszystkiego. Tak? Inaczej się nie podniesiesz. Okej. Zawsze chciałem robić w metalu. Rzeźbić w metalu. Pracować w metalu. Mieszkać w metalu. To by było coś. Okej. Jeszcze trochę. No, śmiało. Bum. Muzyczka się zmieniła. Na dość przyjemną. Będę musiał później sprawdzić całą tą grę. What the... Czyżbym coś spieprzył, jak znam życie? A, no tak. Wcisnąłem za bardzo na dół. Schodzę na dół. Uwaga. Ohoho, ale bałagan. No rzeczywiście jesteś spostrzegawczy. Leć, wuju! Brawo, wuju Benie, poleciałeś! Zgodnie z twoim życzeniem. Wuj Ben jest z ciebie zadowolony. Wuj Ben is a proud. Oliwa. Nie, nie, nie. Wuju Benie, przepraszam, wuju Benie, wuju Benie. A teraz Mojżesz postanowił się zemścić na wuju Benie i nie wyszło mu to. Nie wiem, nie wiem. Mojżesz, pomóż mi. Gdzie mam szukać? Którędy mam iść? O, drzwi. Kurwa mać, zamknęło. Dam radę to rozwalić obrazem. Jestem pewien. Dobra, sztuka jednak nie jest taka mocna. Sztuka nie jest tak mocna jak krzesło ogrodowe. No, krzesło kanapowe, krzesło do salonu. O tak.
Aha! Czyżby to były te drzwi, które... No rzeczywiście, to są te drzwi, których się nie dało otworzyć, bo coś je blokowało, a to było łóżko. Mądre. I bym się głowił tak... <gasps> Świnia. Oh yeah. Jakby ci się nudziło, to policz suty. Tak, ale niby podobno nie mam czym tego napełnić. Mogę przesunąć stół. Nie pasuje mi to jakoś. Łóżko. Przeklęte łóżko. Rano nie mogę z ciebie wstać, a później też sprawiasz problemy, bo nie mogę przez ciebie przesunąć dywanu. O! Jakie to jest skomplikowane. Ten dywan płynie. Patrzcie. Patrz. O. Szczyt technologii. What do we have here? To jest prawie jak wagina. Wchodzisz i rozglądasz się. O szlak. Na początku mojego życia też był wybór, lewo albo prawo. A nie. Pójdę w prawo. Czemu nie? A, wiedziałem, że zawsze się trafi. Raz mi to wyszło, to już zawsze mi będzie wychodzić. Teraz zejście. Nie, skąd? Nie było aż tak trudne. Both of us jest nasz dwóch, czy mamy rozdwojenie jaźni? Wow. Drastyczny spadek FPS-u. Coś nie wyszło. Oż ty w dupę, nie, nie, nie. Tylko nie mówcie, że jeden klucz będzie pasował, bo... Otwarte. Mogę tędy iść. Przepraszam. O, skrzynia. A, to nie jest śmieszne. W skrzyni ma coś być, a nie ma być pusta. Bla, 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 bla. Nie rozmawiam z tobą. Nie będę gadał do kartki, ani z kartką. Prawda? Panie z pociągłą twarzą, gdzie sufit jest prawie jak podłoga. Lampa. Dobra, chrzańcie się, wiecie co? To nawet nie jest już śmieszne. Walnę wam korbę. W dół. I co teraz? Tamta dźwignia, nie korba, dźwignia w dół.
Hej, zadziałało. Why so serious? Serious. Prawie jak te płatki. Wow. Ktoś mnie goni? Fajna muzyczka. Podoba mi się. O, szlak. Nie, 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 ty nie. O, unik! A! O, szlak, chyba was... Ale wyjebiste. Woo! Głupio wam? Głupio wam? Wow, Oni są tacy szybcy jak ja, czy mi się zdaje? Woo! Nie, jednak nie. <laughs> Zajebiste to jest. Wow, sprint! A jump, a jump, a jump! O, kurwa, ale to jest jebutne! A! Dam ci radę, zobaczysz, wyprzedzę cię. O, dałem ci radę, ha, ha, ha. Następny. Wow. Ej, pudło. To jest taka prędkość, żeby mi się biało przed oczami zrobiło. I co, głupio ci? O, jednak mnie goni! Super wejście! Hej, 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 Korzeniowski może się schować. Na... Wow! Jump! Oh fuck. To było mocne. Ej! Czemu... Okej, dobra, nie będę się pluł o to, jak zrobiona jest mapa, bo to, co było przed chwilą, to było wyjebiste. Jakbym chciał taką mapę sprintową, żeby takie mapki po prostu robili, tylko żeby było kilka alternatywnych dróg wyboru, nie? Nah. Nie dbam o to, czy to było wino, czy nie było wino. To by była wtedy furora. Tak samo jak z tymi mapami House of Creep jak było. Tymi strasznymi mapami, co miały straszyć. Straszne mapy, co miały straszyć. Śmieszne mapy, które miały straszyć. A tak to by było, takie sprinterskie. Psz, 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 psz. Prawie jak Mirror's Edge. Schody, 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 schody. No, wychodzę i mam schody. A nie chciałbym mieć. Ja jestem. Tu. Czyżby mnie coś miało ścigać?
Tu. Ładnie. Tylko trochę ciemnawo i lampa by się przy... Chyba to nie jest. Co? O, żeż ty w ryj pierdzielony! Woo! Głupio wam? Yeah, to był jump. A ta mapa... Cudo. Wyrypana w kosmos. Jakby więcej takich rund było, to ja bym grał zębami nawet, gdybym mógł. Gryzłbym klawiaturę. Ha? I co? I co? Głupio wam? Głupio wam? No. To be continued. Czyżby to był już koniec? No, szkoda. Cóż, to było Oblivion. A, Oblivion, tylko że tu jest literówka. Oblivion Drops of Wine. Cóż, ostatnia mapa była wyrypana. Szlag. Aż bym sobie zagrał chyba w nią jeszcze raz. Cóż. Z mojej strony chwilowo to tyle. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, dać do ulubionych i zasubować nasz kanał i mieć na niego oko. W razie czego. O, tutaj są piosenki. No, tyle z mojej strony. Yo, strzałeczka.